Now we will see.
Siemanko. Sylwester Sylwan Gutowski i kolejna odsłona gry SAW z mojego cyklu Sylwan Games Horrorek. Tak mi się wydaje. W każdy poniedziałek go widzicie, także wy już doskonale wiecie, jeśli oglądacie, jak on się nazywa. No i słuchajcie, razem z wami kontynuujemy. No to będzie to. Nie pamiętam, na czym my tam skończyliśmy. Pamiętam, że co my tam robiliśmy? Spierdzielaliśmy przed czymś? Chyba nie. Dobra, słuchajcie. A no tak. Tutaj powinienem zakończyć tak naprawdę. Tutaj się powinno zapisać, dobra. Słuchajcie, dużego wyboru nie mam. Albo, no jeden mam wybór, iść na górę. Także
Your husband was killed by his partner's carelessness. He ran into a trap. I did not kill him.
znowu trzeba oglądać. Widzicie? To jest beznadziejne.
The defenses I prepared would have easily been disabled by police procedure. But those procedures were ignored. Who do you think ignored them?
No nie wygląda na uwięzioną. Chociaż ręce ma do tyłu, także... Dobra. Mogę? Dziękuję. Tam na dole był ten czub taki, także można się go spodziewać w każdej chwili. No tutaj to raczej będę musiał coś potrzebuję na pewno. Te kartony właśnie mnie ciekawią. Dół, dół, dół. Jak to było? Shift i 3? A, nie mogę rozbić. No dobra. Co się lampisz?
No tak, super, otworzyłem drzwi, ale... Oż ty! Oż ty w życiu! Skąd ty się tu wziąłeś? Shifty 3! Shifty 3 jeszcze raz! Dobrze, spierdalamy!
I am trying to make you understand. Your familiar detective.
Będziecie lepiej widzieć. Krwawe! Kurwa, drzwi otworzyłem, ale nie mogę przejść. Kij. Może lepszy od mojego. Tak mi się wydaje. Nic nie ma. Nie. 3. Pod trójką miałem leki chyba. 3. 3. No dobra, to jednak muszę. Słuchajcie, bo nie mam leków już. Także czwóreczka zaraz będzie. Czwóreczka. Trójeczka. Minęła. Jedynka. Już. Dwójka. To jest na refleks, także ja nie mam zbyt dobrego refleksu lewą ręką, jak widzicie, także może mi się, kurwa, nie udać. No i dupa, wszystkie chodzą teraz. No, słuchajcie, gdybym leków nie potrzebował, to naprawdę bym nie nudził was otwieraniem szafki w tym materiale. Także... Ale niestety skończyły mi się. Gdzieś musiałem je przedawkować. Jest! Dobra, pięknie, cudownie, wspaniale. I od razu dawkuj. Pięknie. No tu już byłem, tu już robiłem rozpierdol. Tego chyba już nie mogę wziąć. Ale dlaczego ja mam tutaj wrócić, skoro ja tutaj stąd to ja nie mam wyjścia? Nie będę tu wkładał ręki, bo już tu wkładałem rękę. Słuchajcie, trochę mnie to... Trochę mnie to, wiecie, tutaj teraz już ja sam nie wiem, co mam <laughs> zrobić. A, patrzcie, drzwi się otworzyły, a ja głupi, kurde. Nie wiem, gdzie idę. Musiałem tamtego zabić po prostu. No jedyne przejście tutaj. Kuźwa! Pierdolę. Co tam leży? Piernicze.
Dobrze, że jest latarka. O to co?
Break the rules. Fail the game.
Czekajcie, wracam za sekundę. No, jestem z powrotem. Zbadamy to krzesło może. Uwaga. Ua! Pierdziele. Nie, nie będę tych badań robił, ale kurczę. Bo... Nie chcę lury. Chcę przeszukać go. Po co mi rura? Tu co jest? Tarka. Dobra, to tutaj chyba nic nie mamy. Pierdziele, jaka chora machina. A to trzeba mieć łeb, żeby takie coś wymyślić. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Tędy przyszedłem? Nie, tędy, dobra. Słuchajcie, widzicie to? Puzelki. Na szczęście. Kurwa, myślałem, że nie muszę tam iść, ale muszę tam iść. Dobra, słuchajcie, kolejne wyzwanie przed nami. Dobra, 3, 2, 1. Kupię szkło. Tankuj życie! Co, życia nie mam? Słuchajcie, brzydko mnie wywaliło. Kurde, znowu mi się leki skończyło, a tutaj już mam... Przed nami jest przelipne najpewniej zadanie. Znaleźć coś.
Power is a fickle thing in these old asylums.
Siema, gościu. Nie strzelaj do mnie! Nie! Nie rób tego! Widzieliście to? Zastrzelił się. Dobra, słuchajcie, idę po tą broń. Mhm. Tak, pędź, zapierdalaj. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł zmienić pistolet. Szczególnie, że nie wiem, jak się celuje. Może to być trochę głupi pomysł. Ale dobra, słuchajcie. Musimy przewrócić tam zasilanie. Tam jest, tu gdzieś jest bezpiecznik, który... O, tutaj musimy znaleźć dokładnie chyba łącznik, tak? No, chyba to jest łącznik. No i słuchajcie, mamy w chuj drzwi, także po kolei. Tutaj.
Mogę wyjść? Jakoś? Jezu, myślałem, że tu już tu siedzi. Nie mogę tędy wyjść, słuchajcie. Także... Tędy tu nie przejdę na pewno. No to idziemy dalej. Szkła, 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 trzeba je omijać. Dalej. Kolejna szafka. Sprzęt do robienia pułapek, chociaż już nie mogę go wziąć. Mogę to jakoś przesunąć? Nie. Słuchajcie, dalej. Kolejne drzwi. Szybko, czwórka. Ja. Pułapka uzbrój. Gdzie ta pułapka? Nie, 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 nie. Bez jaj. Bez jaj, bo sam sobie w głowę strzelę. Kurde, nie lubię ciemności, ale... Co to jest? Latarka. No ja mam latarkę. To weźmiemy. Może się przydać. No i słuchajcie, kolejne włamanko. No ale jest... Kurde, dobrze było. Musimy się tam dostać, bo nie wiem, co dokładnie potrzebuję i nie wiem, czy to dobry pomysł, żeby wziąć ten rewolwer, ale to wreszcie jakaś broń normalna. Zobaczymy, co to będzie. Co tam leży? Lekko mieciaki przyszły. Skalpel, on jest bardzo dobrą bronią, ale... Żebym jeszcze wiedział, jak rewolwerem, kurde, napierdzielać. Dobra, słuchajcie, pędzimy dalej. Oczywiście zwracając uwagę na szkła. Prawo czy lewo? Prawo. No to lewo. Ja pierdzielę, co tu się dzieje? Coś, jakiś gaz, kurczę. Spierdol to!
You still have a moment. You live, but you're not alive. Find a way to turn off the gas before.
No pieprzaj! Przechodź! Zajebiście! Czemu ja mam taką czerwoną rękę? Zajebiście, jestem na wykończeniu, wpierdoliłem się jeszcze na szkła. Rewolwer dał dupy. Czyli jednym słowem ogólnie jest do kitu. Chyba że mamy leki. Nie mamy leków oczywiście.
Tego się nie otwiera. To trzeba przesunąć. Jak teraz ktoś mnie napadnie, to już po mnie. O, kij. Super. Co mi z tego kurwa kija. Słuchajcie, teraz drzwi są zamknięte, ale... Czy ja mogę teraz jakoś tam, kurczę, bo tam było dużo szafek. Tam mogło coś być. Czekajcie, ten gaz można było na pewno jakoś podpalić. Tylko, czy to jest mądry pomysł? I jak? No, pięknie. Szkła mnie zajebały. Nie wiem, gdzie jest punkt kontrolny, także... Zobaczymy, zobaczymy. Wydaje mi się, że ten gaz będę musiał jakoś podpalić i zdążyć uciec, bo tam mi się zdaje, że tam musi być przejście. Bo to jest jedyne miejsce właśnie, do którego możemy wejść. Nie łaź po szkłach. No i pięknie, kurwa, wyjebało mnie chuj wie gdzie.
Power is a fickle thing in these old asylums.
Dobra, słuchajcie, nie bierzemy pistoletu, bo jest denny. Tam się gościu właśnie zastrzelił, zresztą wiecie bardzo doskonale o tym. Nie łazić po szkłach. Dobra, to słuchajcie, zrobimy to w ten sposób, że wpierdzielimy się tutaj, tu gdzie jest gaz i spróbujemy, sekunda, znaleźć coś, co może zdetonować ten gaz. Bo na pewno coś tam leży, także 3, 2, 1, engage. Szybko, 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 coś tu leży. Łącznik! O to chodziło. Dobra, rozpierdol to.
You live, but you're not alive.
Rozpierniczaj tą ścianę!
Gas before it poisons you.
Ni chuja nie wierzę jej. Dobra? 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 Słuchajcie, coś tu jest. Chuja, zawór. Przeciśnij się, szybko! Dobra, słuchajcie, mamy łącznik. Musiałbym mieć chyba, wiecie, zawór, żeby tam zrobić jakieś cudeńka, cuda, cudeńka, ale... No słuchajcie, znowu jestem na wykończeniu. Znowu muszę uważać na szkła, a wszystko jest takie czarno-białe, także nie będzie łatwo. Słuchajcie, te drzwi zamknięte oczywiście. Teraz może ja bym wziął ten rewolwer. Najwyżej znajdziemy inną broń po drodze.
Powolutku, pomalutku. Nie te drzwi. Wszystko takie czarno-białe, mu się życie chyba nie regeneruje. Musiałbym dorwać jakieś leki. Jak to wygląda? Słuchajcie. To nie te drzwi też. Także idziemy powoli. Dalej. Dalej, pomału, pomału, pomału. Muszą być jeszcze szkła gdzieś. Serwis, dobra. No i słuchajcie. No dobra. Dość prosty łącznik. Chociaż wszystko widzę na czerwono.
You're in danger of becoming useful, Detective.
Daleko nie zajdę, ale nie. Punkt kontrolny. No i to się liczy. Tym razem pamiętam, żeby to myszką robić. Go, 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 go. Pięknie.
People always think their actions affect no one else.
Taśma, czemu nie leki?
But the life of your late partner's family was scarred beyond repair, leaving empty husks of self-misery and neglect. While Detective Singh's wife's descent to the bottom was much shorter than yours, Detective, the blame remains the same.
Mogę wyjść? Nie. Ciemności egipskie, słuchajcie, potrzebuję lekarstw, bo daleko nie zajdę bez nich. Opa. Opa. Może być. No, jak widzicie, refleksowo. Jest, mamy to. Tankuj. Tankuj. No i pięknie, już wreszcie kolory widzę. Dobra. Słuchajcie. Wyjście na zewnątrz. Jezus! Dźwięk mnie wystraszy jak masakra.
Feel alive yet?
Mołotow? Gdzie jesteś? Mogę cię zastrzelić? Dobra, słuchajcie, tu muszą być jakieś jeszcze pułapeczki. Ale porozglądajmy się. Tego gościa też się zdejmie na pewno bardzo prosto. Chociaż nie lubię walczyć z ludźmi, którzy mają przewagę. Drzwi na dół. Wiem, głupie. Wyjść na powietrze i włazić z powrotem na dół. Otwieranie zamków akurat tutaj w tej grze jest bardzo proste, także na tym nie musicie się trudzić. Ciekawe. Oczywiście musi być jakaś pułapka. Gwóźdź, przyda się. Baseball. Nie przyda się. Otwierać drzwi dla głupiego kija nie ma sensu, słuchajcie. Pięknie. Może jakieś zaopatrzenie będzie dobre. Wow! Mamy trochę tego. Dobra, słuchajcie, pędzimy dalej. Do gościa trzeba jakoś zdjąć, wiecie, bo... Co to było? Wow! Ty w życiu. Kurde, wiecie co, już mi powoli ryje psychę, także ja niedługo kończę. Chodź, Pocahontas. O, pułapki, fajnie, dobrze wiedzieć. Uzbrajać? Nie wiem, czy warto, wiecie? A! Warto było! Ich jest tu pełno, pełno pułapek, słuchajcie. Trzeba porozbrajać, to jest jak pole minowe. <coughs> Najgorsze, że ja nie mogę z tego rewolweru, wiecie, tak przycelować. Elegancko. I nie ma gościa, nie? To jest najgorsze, słuchajcie, i co tu się dzieje? Nie mam leków. Nie mam? Nie, trójkę naciskałem, a nie czwórkę. No i widzicie to? Utrudnienie. Słuchajcie, jeśli nie będzie atakował, to nic mu nie zrobię. Tu jestem, ziomuś.
Nie mam zamiaru, wiesz, do ciebie strzelać, ziomuś, bo ja nie wiem, ile mam naboi.
But the life of your
A, słuchajcie, shift to przymierze przycelowanie.
leaving empty husks
A ja głupi, kurwa, znowu tutaj bym, nie wiem, próbował strzelać na oślep.
neglect. Sings shorter than
Nie, ziomuś, ja ci nic nie zrobię, nie uciekaj.
remains the same.
No czy możesz tam uciekać? Rozbroisz mi trochę pola minowego. Nie miałbym nic przeciwko, jeśli byłbyś taki miły. No i słuchajcie, no muszę, no. Czwórka. Jest, dwójka. Nie ma, jedynka. Aj, kurwa. Jedynka jeszcze raz. Dwójka. Trójka. Dupa. Jedynka. Trójka zaraz będzie. Już była. Trójka i dwójka. Jest! Mamy to. Tankuj! Hera, koka, hash, LSD. Ta zabawa po... Ziomuś, mógłbyś tam iść trochę w tą stronę, bo tam jest pole minowe, jakbyś był tak miły. Wiesz, ja nie chcę cię zabić, nie? Ale... Znowu mnie kurwa wystraszył ten dźwięk. Ciary, kurwa. Dawaj. Wiem, jak przycelować. Chodź. Słuchajcie, jednym strzałem. Ziomuś, nie wiem, czy ci zrobić krzywdę, bo może masz coś tam... A nie, dobra, nie atakujesz, jesteś bezbronny. Teraz pamiętam, że tu jest pułapka. A słuchajcie, pułapka jest dość głupia. Ja tu jestem, ja tu jestem. Nie tu, tam biegnij, tam mi rozbroisz pułapkę. Nie jesteś zbyt miły, wiesz? Gdzie ty biegniesz? Nie biegnij tam. Dobra, słuchajcie, powolutku, pomalutku. Może wyłączę, bo to jest dość jasno. No to chyba... Słuchajcie, to też rozbroimy. Jednak ten rewolwer ma coś w sobie. Jeden strzał i po zawodach. Słuchajcie, przeszukajmy wszystko, zanim wejdziemy na górę. Każdy kącik może być ważny, ale dobra. No chyba zginął. A, leży.
A gdzie koktajle Mołotowa i inne superele? Dobra, słuchajcie. Znowu musimy niestety tam wrócić. No tak, innej opcji nie ma. Jak widzicie, nie ma tego filmiku, że go tak napierdzielał, no ale... No i znowu ciemności. Szkła. To nie wróż dobrze. Salon gigant. No, no. Powolutku, powolutku. No i pewnie te zamknięte? Nie? Łamać się można? Nie! Czekajcie, muszę trochę zmniejszyć czułość myszki, bo naprawdę... Dobra. Okej. Latarka. Też mam latarkę. No nie. Kurde, nie wiem ile mam strzałów, a tam coś może być naprawdę cennego. No dobra. No i dupa. Pierdzielaj Roki. Ja pierdolę. O chuj, ja tu wchodziłem, pełno szkieł. Chyba. Może i nie, słuchajcie, może i nie. To coś jest. Książki. Mein Kampf. Kampf. Czajcie bazę? Szukamy schematów. Dobra, słuchajcie. Gram już 25 minut, mniej więcej. Także jak teraz dojdę do punktu kontrolnego, to automatycznie kończę grę. Ale już widzę, że warto szukać też schematów. Schematów, słuchajcie, które jak widziałem właśnie są potrzebne, żeby coś utworzyć, jakąś, nie wiem, może bombę. No pięknie, kurwa. Dobra. Zauważyłem. Schemat? Tak, tak. Dobra, wszystko bierzemy teraz. Teraz nie ma, że woli, wszystko zbieramy. Coś tu za cicho jest. Od pewnego czasu, także trochę mnie to...
Nie, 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 cofaj, cofaj, nawet nie próbuj. Co? Nie, kurwa! No widzieliście, nie trafiłem w deskę. Dobra, słuchajcie, to będzie punkt kontrolny właśnie od teraz. Zaraz zobaczycie nawet jaki. Żeby nie było, że ja tam przeszedłem pół gry przez... On... Kurwa. Jak widzicie, punkt kontrolny <laughs> jest bardzo daleko. Także słuchajcie, no. To, co widzieliście w tym materiale, zobaczycie na pewno za tydzień. Chociaż kawałeczek. Także dzięki za oglądanie. Na razie i cześć.